Witam Państwa, startujemy z magazynem usteckim. Kamila Szuba-Salwiak, zapraszam. Już pierwszego czerwca rozpocznie działalność strzeżone kąpielisko na plaży w Ustce. Ośrodek Sportu i Rozwoju podpisał umowę w tej sprawie ze słupskimi ratownikami W O P R.
Jako pierwsze startuje kąpielisko po wschodniej stronie usteckiego portu. Od pierwszego lipca plaża będzie strzeżona w pełnym wymiarze po wschodniej i zachodniej stronie. W bieżącym roku kąpielisko morskie Ustka Wschód będzie się rozciągało na odcinku czterystu metrów linii brzegowej po stronie wschodniej falochronu, początek licząc od około dwustu pięćdziesięciu metrów od falochronu. Natomiast kąpielisko zachodnie to dwa odcinki stumetrowe oddalone od falochronu zachodniego o sto dwadzieścia i sześćset pięćdziesiąt metrów. Ośrodek Sportu i Rozwoju w Ustce, który zarządza kąpieliskami, wyłonił ich obsługę w przetargu.
Oferentów było trzech. Wybraliśmy najkorzystniejszą ofertę właśnie słupskiego W O P R i to słupskie W O P R będzie zabezpieczało w tym roku nasze usteckie kąpieliska.
W sumie na usteckich plażach pracować będzie dwudziestu sześciu ratowników. Łącznie będą zabezpieczać sześćset metrów plaż strzeżonych po obu stronach portu. Ratownicy pracować będą do początku września.
Ustka nie zapomina o najmłodszych mieszkańcach. Poluzowanie obostrzeń sprzyja organizacji imprez, a tych w najbliższym czasie nie zabraknie, bo i okazja jest nie byle jaka. Zbliża się Dzień Dziecka.
Usteckie świętowanie rozpocznie się w sobotę i potrwa do wtorku. W sobotę dla wszystkich spragnionych sportowych emocji zaplanowany jest wyścig rolek, hulajnóg i rowerów na terenie Ośrodka Sportu i Rozwoju w Ustce. Zapisy odbywają się drogą mailową do dwudziestego siódmego maja. Należy podać imię, nazwisko, wiek dziecka oraz numer telefonu rodzica czy opiekuna na adres mailowy r kropka mikucki małpa osir kropka ustka kropka p l. Pierwsze zmagania rolkarzy rozpoczną się o godzinie dziewiątej, a o dziesiątej czterdzieści pięć wystartują rowerzyści i miłośnicy hulajnóg. Trasa zostanie dostosowana do wieku dziecka. Dla wszystkich dzieci biorących udział w wyścigu przewidziane są nagrody. W tym samym dniu w Usteckim Domu Kultury odbędą się od godziny jedenastej kreatywne warsztaty i o godzinie siedemnastej otwarcie wystawy Magdaleny Buksakowskiej Rodzicielska mapa życia. Wstęp na oba wydarzenia jest wolny. Ilość miejsc jest jednak ograniczona i obowiązują wcześniejsze zapisy. Cykl imprez z okazji Dnia Dziecka w Ustce zakończy wydarzenie przygotowane przez bibliotekę pierwszego czerwca, czyli w najbliższy wtorek biblioteka zaprasza na super moc książek. Tego dnia na wszystkich wypożyczających czeka niespodzianka, a każdy przedszkolak otrzyma wyprawkę czytelniczą. Ponadto zaplanowano wystawę książek online o dzieciach dla dzieci.
Usteccy seniorzy nie mają czasu na nudę. Wielu z nich angażuje się w życie społeczne i kulturalne miasta, uczestniczą w szeregu projektów i działań. Jednym z nich jest Bank Czasu.
Inicjatorem działań w ramach Banku Czasu jest Ustecki Uniwersytet Trzeciego Wieku Żyj Kolorowo. W skrócie można powiedzieć, że jest to wzajemna wymiana różnych usług i poświęconego innym czasu. Bank umożliwia dzielenie się z innymi osobami swoimi umiejętnościami oraz czasem wolnym. Każdy uczestnik może poświęcić swój czas, a w zamian za to otrzymać pomoc w tym, czego akurat potrzebuje. Wymiana odbywa się pomiędzy wszystkimi uczestnikami, także można dawać swój czas jednej osobie, ale otrzymywać go od innej, w zależności od zapotrzebowania na konkretną pomoc.
Mamy takie sygnały, że wielu z Was potrzebuje takiej pomocy codziennie, każdego dnia. Pytacie Państwo, czy jest taka możliwość, żeby ktoś bezpłatnie Wam pomógł naprawić kran, zawiesić karnisz, wy-, wyprowadzić pieska. Powiem tylko tak, to jest usługa bezpłatna, ale warto wiedzieć, jeżeli ja czegoś oczekuję i chcę coś z tego banku czasu wyciągnąć, muszę też coś dać w zamian.
Chodzi przede wszystkim o oferowanie usług wzajemnych. Można powiedzieć, że Bank Czasu działa na zasadzie przysługa za przysługę. Nabór chętnych do projektu nadal trwa.
Ustecki Uniwersytet Trzeciego Wieku zaprasza Państwa do naszego kolejnego działania. Jest to Bank Czasu, który polega na wymianie wzajemnej usług. Wymiana oczywiście bezpłatna. Zapraszamy wszystkich seniorów i nie tylko.
Nabór do udziału w projekcie Przestrzeń na Plus, kompleksowe usługi społeczne dla mieszkańców obszaru rewitalizacji E jest wciąż otwarty. Seniorzy, osoby z niepełnosprawnościami oraz rodziny i dzieci mogą się zgłosić do udziału w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej pod numerami telefonów pięćdziesiąt dziewięć osiemset piętnaście czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt pięć lub pięćdziesiąt dziewięć osiemset piętnaście czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt sześć.
Przypominamy, że mogą jeszcze Państwo zgłaszać swoje pomysły do usteckiego budżetu obywatelskiego. Zachęcamy do składania wniosków, ponieważ dzięki temu Państwa propozycje mogą zostać zrealizowane. Do rozdysponowania jest pół miliona złotych.
Nabór wniosków trwa do czternastego czerwca. Do tego czasu ustczanie mogą proponować zadania o charakterze inwestycyjnym lub społecznym, takie jak spotkania, wydarzenia czy imprezy. Nieco większa pula przeznaczona jest na zadania inwestycyjne. Dzięki poprzednim edycjom budżetu obywatelskiego w Ustce udało się zrealizować szereg inwestycji. Jedną z nich jest chociażby trwająca obecnie budowa kortu tenisowego.
Polega to na tym, że Państwo zgłaszacie swoje pomysły, a później mieszkańcy w powszechnym głosowaniu wybierają te, które zostaną przez nas zrealizowane. Głosowanie odbędzie się we wrześniu, natomiast teraz do czternastego czerwca mogą Państwo projekty zgłaszać. Zapraszamy do kontaktu z nami i zapraszamy na stronę budżetu obywatelskiego ustka kropka wybiera kropka p l.
Zarówno na stronie miasta, jak i w Urzędzie Miasta można uzyskać wszystkie niezbędne informacje potrzebne do złożenia wniosku i o tym, jak go prawidłowo wypełnić. W tym roku, podobnie jak w latach poprzednich, ustecki budżet obywatelski dysponuje kwotą pół miliona złotych, z czego czterysta tysięcy jest na zadania inwestycyjne, a sto tysięcy na zadania społeczne.
Na tym kończymy magazyn ustecki. Zapraszam Państwa na kolejne wydanie za tydzień, a dziś już dziękuję za to spotkanie i do zobaczenia.